Siemanko widzowie, ja jestem Chleb, witam was w drugim odcinku na moim kanale. E, mamy serię Polska Wieś. Właściwie, no mogę powiedzieć, że to jest drugi odcinek z polskiej wsi, no ale pierwszy to był taki e, delikatnie wprowadzający, no nie wiem, czy tak to mogę powiedzieć. W dzisiejszym odcinku was... Dlaczego nie mogę nakarmić psa, bo go cały czas... O, dziś was oprowadzę po gospodarstwie, więc zaczniemy od przodu. Mm, tutaj mamy bizona. M- niestety zaparkowałem tak krzywo, ale już pierwsze żniwa przerobił. Tutaj wam tak o, ściągnę, to pokażę. Jak widzicie, pierwsza klasa, bizonik. Jeszcze w P G R-ze był e, używany. Sam nim kosiłem w P G R-ze, tak się trochę pofleksuję. E, no i dobra. Pięcio, e, jakby to powiedzieć, pięciookręgowa zgrabiarka. Lecimy dalej. Tu w garażach nie ma nic. Tu mamy autosankę powiększoną. E, tu mamy pszeni-, worki z pszenicą. Tutaj, e, tutaj jest chyba, tutaj są chyba jakieś inne nasiona. E, tutaj to w ogóle mam... Tu chyba też jest pszenica. E, no i tyle. Tutaj. E, tutaj mam pług trzyskibowy, agregat. Tutaj jest buda dla mojego pieska. Tutaj mam różne takie, e, karnistry, wiaderka i w ogóle. Tu mam też karnistry na paliwo. Ten agregat taki, zobaczcie. E, I ten. Dajcie znać widzowie w komentarzach, jak to się nazywa. Po prostu zapomniałem. E, to chyba nie, alter, nie pamiętam. Dajcie znać mi po prostu. A tu po prostu widzowie Polska moc. Siątka. Taka piękna siątka. A, zobaczcie. Jest tu trawą trochę ubrudzona. Przepalimy ją. O, tłumik zetorowski była malowana. Tutaj wiadomo, warsztacik jak każdy inny. Przepalimy siątkę. No chodzi pięknie, powiem wam. Powiem, chodzi pięknie. Ehm, dobra. Tutaj już w garażu nic więcej nie mam. Tutaj będziemy e, też naprawiać. Myślę, że tu najczęściej będziemy też robić remonty ciągników. Dobra, gasię ją, bo na zimnym chodzi, to tam E, no i tak, krówki będziemy mieć, zaraz wam pokażę dlaczego. Tutaj będziemy mieć też kury. Tutaj swoją drogą na to widzowie nie patrzcie, bo normalnie na szybkości żem wyleciał w żniwa i y, już to przy-, kombajnem to przewaliłem, tak. Tu mamy ciapka, zaraz go przepalimy. Tu mamy wóz z pszenicą, piękne ziarno, tu mogę pogarnąć dla kru-, dla kurek. O, zobaczcie, o, jaki piękny silnik, przepalimy zaraz ciapka. Mm, w sumie to y, on niech teraz chodzi, bo jeszcze za niedługo nim pojedziemy, przejedziemy się. Tu mamy autosankę jedną z uchyloną burtą, opryskiwacz, agregat rotacyjną. No i tak, tutaj to ten, ale tu mamy pryzmę kiszonki i to już jest zakiszona. Tu jakby już się zakisiła ta kiszonka. E, tu mamy oczywiście przyczepę do zbioru siana i po prostu jak mamy kiszonkę, to właśnie, e, pojedziemy, mm, właśnie tym ciapkiem, e, ogarnąć tur do sześćdziesiątki. E, albo w sumie, w sumie zgaszę ciapka, bo to, to od razu pojedziemy sześćdziesiątką. Tur, żeby ładować, e, ten, bo właśnie będziemy mieć krówki. E, tutaj mamy dwa ścierniska. No tutaj już, o kurde, tu uschnęło sąsiadom. E, jest październik. No i no generalnie teraz jest okres też siewów, nie? Wiadomo, do listopada. E, no ale ja, mm, ja tak właśnie w listopadzie planuję zrobić tutaj orkę. Może się w śniegu jeszcze uda ją zrobić, ale nie wiem. E, no i co, to może pojedziemy, e, może najpierw na telefonie wybierzemy sobie, e, tą, tą, tą. Dobra, to sześćdziesiątki to taki tur od Ursusa, chociaż nie wiem, czy nie będzie deczko za mały, ale tu już chyba nie mamy takiego. O, taki. Ten za duży być. Żeby taki do łyżki. To ten. Niech będzie czarny. I jakąś łyżkę. To jest trochę duże. <sighs> Może być. No i następnie zapomniałem dodać, że łapeczka w górę i subik y, obowiązkowo. Y, no i dobra. Palimy siątkę. Dobra, niech się chwilę zagrzeje, to od razu tutaj otworzę bramę. Dobra. Na szybciutko. Jeszcze do łazieneczki. Umyję rączki, umyję brudne. Dobra, lecimy. Zamykamy chałupy. I opór siątką. Kurde, trochę wam przyciszę te traktory mimo wszystko. Mm-hmm. Wait. Gdzie to jest? Ja no, ja no nie wierzę, naprawdę nie potrafię tego znaleźć. Dobra, nieważne, mam nadzieję, że, że mnie będzie dobrze słychać. Dobra, jadymy. Kurde, właśnie nie wiem, czy tu się buguje, że nie mogę zamykać tych drzwi albo nie wiem jak przynajmniej. Wiecie, to jedyny sposób to jest tak. No. Jeszcze i po sianokosach nie byłem. O, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mam nadzieję, że Mieciu po taniości to mi zamontuje tego. W sumie nie ma jak to się nazywa. Tu jest tur i łyż. Tur, tur kupiłem i łyżkę, ale tu się jeszcze montuje na ciągnik takie coś. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie, jak to się nazywa. Bo tu się coś... Dobra, widzowie, dajcie znać, jak wam się podoba. Tutaj O, palimy, elegancko zamontowaliśmy to. Wyszło to niecałe dwa tysiące złociszy, także powiem, że całkiem, całkiem tanio. Jak to wysoko podniesie? No całkiem wysoko. Mam nadzieję, że to dobry zaczep wybrałem. Eee, a dobra, tak mogę tylko. Czyli to chyba muszę jechać tak, bo tak za bardzo z turem to ja nie jeżdżę. Dobra. Wracamy na szybkiego. W ogóle też e, w dzisiejszym odcinku raczej, mi, raczej tego nie nagram, e, bo po prostu już czas mi na to nie pozwoli, ale jeszcze to ściernisko sprasuję, także kupimy krowy. E, to ściernisko sprasuję już poza odcinkiem, jeszcze prasę kupimy taką fajną. To tam sprasuję na kostki i będzie. Właśnie jedziemy ciągnikiem gniecie, tutaj macie przebiteczki. E, już się kiszonka, znaczy ta pasza cała robi. E, generalnie nie będzie już przebitek z sianokosu, niestety tu na trzydzieści stoi. Tam z tą tam, tam e, wysypaliśmy generalnie tą kiszonkę, ale problem był taki, że zapomniał wałka do tego paszowozu, mnie tak z przypilnował mój ciągnik, a ja jego klasem tutaj jadę. No i co?